Siedziałam sobie w wannie i telefon.
Właśnie.
Do łazienki puka mój synek i mówi: mamo, dzwoni pan Kieślowski. Ja mówię, to powiedz panu Kieślowskiemu, żeby zadzwonił za chwilę, przecież ja siedzę w wannie. Oto synek wraca i mówi, pan Kieślowski powiedział, że ma tylko pięć złotych i w związku z tym masz wyjść z tej wanny. No i ja wyszłam z tej wanny, piana została na, na podłodze. Krzysztof pyta się, która? Ja mówię, ta i ta. A on mówi, dlaczego? Krzysiu, ja ci mogę powiedzieć tylko jedną rzecz. To jest taka dziewczyna, która jak wyjdzie na ulicę w Nowym Sączu, to się za nią nikt nie obejrzy.
Mhm.
Bingo. Poszła.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Kino Rozmowa, a dziś moim gościem jest Irena Strzałkowska.
Dzień dobry.
Producentka, pracowała jako attaché w Stałym Przedstawicielstwie Polski przy UNESCO, w Biurze Komitetu Kinematografii, od lat dziewięćdziesiątych dyrektorka studia filmowego Tor oraz przedstawicielka Polski w działającym pod auspicjami Rady Europy Euroimage. Królowa polskiego kina, ja bym tak powiedział. <laughs>
Prehistoria już.
No nie, nie, nie. Skarbnica anegdot przede wszystkim. A ostatnio nagrodzona tytułem oficera Orderu Sztuki i Literatury Akademii Ambasady Francji.
Rządu francuskiego, konkretnie Ministerstwa Kultury Francji.
Rządu. Poważna sprawa.
Poważna sprawa, bo to jest jedno z czterech najważniejszych cywilnych odznaczeń we Francji, więc
Tak. Chciałem się zapytać na początek, czy wierzy Pani w przypadki?
tak. Wierzę.
Dużo takich przypadków w Pani życiu było?
Było. No pierwszy przypadek, yy, myślę, najważniejszy, to był ten, który spowodował, że ja się znalazłam w kinematografii, w obiegu kinematografii. Mianowicie byłam sobie na krakowskim przedmieściu w aptece.
O.
Byłam wtedy na urlopie macierzyńskim, byłam w aptece i usłyszałam rozmowę dwóch panów, że szukają kogoś i tak dalej, i tak dalej. Kto by się ewentualnie zajmował sprawami zagranicznymi. No i weszłam między tych panów i mówię, a to może ja. Panowie się bardzo zdziwili, ale powiedzieli, jak pani ma chwilę czasu, to, to zapraszamy na górę. Zaprosili. Trzy tygodnie później byłam pracownikiem. <laughs> Tak.
<laughs> To szybka sprawa.
To była szybka sprawa. Ja się natychmiast zdecydowałam, bo wydawało mi się, że moja praca dalej, handlując melasą, wysłodkami i burakami cukrowymi, mnie już po prostu kompletnie nie, nie interesuje, bo ja ukończyłam handel zagraniczny na S G H, znaczy dawnym S G P I S-ie, a kino jest moją pasją i tak zostało do dziś.
Mhm. No i teraz przychodzi do Pani Kieślowski.
Tak.
I jak się zaczyna ta przygoda z nim?
Więc to było tak, małomówny, bardzo konkretny, no i bardzo mi się podobało to, co on mówi.
Mówi, tłumaczył mi swoje filmy. I myślę, że myśmy wtedy złapali kontakt taki, taki prosty. A to nie było codzienno, to nie była codzienność, żeby urzędnik państwowy, tak jak ja, i reżyser nawiązali jakikolwiek kontakt w sensie rozmowy. I, i nawet mam gdzieś w swoich papierzyskach, które wyprowadzając się z, z Puławskiej, tam gdzie była siedziba zespołów, znalazłam taką kartkę właśnie od Krzysztofa, datowana, w ogóle się nie przyznam, kiedy to było, ale na tej kartce jest właśnie jedno zdanie, że on mi przesyła sprawozdanie, no bo musieli wszyscy, jak wyjeżdżali na festiwale czy na jakiekolwiek imprezy, musieli pisać sprawozdania. Co pewnie scenarzystom mi przychodziło dosyć łatwo, <laughs> no bo ludzie pióra i słowa, ale on mi napisał takie zdanie, że właśnie oddaje mi swoje sprawozdanie i że jest to dziwne, ale fajne, że urzędnik wysokiego szczebla jest w stanie się przyjaźnić z reżyserem równie wysokiego szczebla.
Mhm. <laughs> No tak rzeczywiście było.
No tak, rzeczywiście było.
I w, nawet w książce Kieślowski Zbliżenie jest rozdział Irena, w którym tam jest do, dokładnie opisane, jak to się, jak to się zdarzyło, jak pani walczyła o te filmy Kieślowskiego za granicą, między innymi w Cannes, jak na przykład o krótki film e, o zabijaniu z osiemdziesiąty ósmy rok i tam ten film zdobył dwie nagrody, Jury i Fipresci.
A tak, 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 tak.
Jakie były największe przygody takie z, z Krzysztofem Kieślowskim? I w ogóle od którego, czy to było od tego momentu się zaczęło? Od którego momentu?
Od przypadku, nie, no myśmy od przypadku, prawda?
Od, od przypadku już.
I Przypadek był takim trudnym filmem, no bo on, no dzisiaj się tego nie zna, chociaż może jakbyśmy poszukali, to moglibyśmy tutaj też przytoczyć jakieś przy, przykłady, ale może bardziej dyskretnie. Ale y, Przypadek był na półkach, to znaczy cenzura zakazała y, promowania tego filmu za granicę, w związku z tym film nie mógł pójść na żaden festiwal. Aż tu nagle się okazało, że jest zainteresowanie tym filmem. I ja dostałam taki mm, wtedy teleks
Mm.
E, dzisiaj byłby to mail.
Mhm.
Taki teleks od dyrektora programowego, zresztą dyrektora Cannes, film, festiwalu filmowego w Cannes, pana Gilles Jacob, z którym jeszcze do niedawna miałam stały kontakt, chociaż on już tam nie jest dyrektorem, ale czasami wspominaliśmy sobie tak śmiesznie tamte czasy, że on byłby zainteresowany i wysłał do Warszawy swojego emisariusza. I tym emisariuszem był Andrzej Żuławski.
Mhm.
Przyjechał wtedy z, z, z Sophie Marceau, ona była wtedy jego partnerką, za chwilę potem żoną. I oni obejrzeli ten film i tak jakoś no nie do końca byli przekonani do tego filmu, ale nie mogli odmówić, że po prostu film ma ogromną wartość jednak, bo o czymś mówi, o jakimś kraju mówi rzeczy ważne, a jednocześnie mówi coś o losie człowieka. Więc przypadek nam wrócił.
No właśnie, a te anegdoty związane z wyjazdami na festiwale. Ja pamiętam, że pani kiedyś mi opowiadała o takich róż-, właśnie związanych z Krzysztofem i festiwalem w Cannes.
Krzysztof to była rzeczywiście wyjątkowa postać, bo po pierwsze on nie znosił czerwonego dywanu, nie znosił paparazzi, wywiadów nie znosił, więc jak, się, jak, jak był ten wywiad, o którym wspomniałam, do Positif, który trwał bardzo długo, no to on był wtedy w trakcie, w trakcie dekalogu.
Wywiadów chyba też nie znosi. Mhm.
No i tu była niesamowita historia, mianowicie ci dziennikarze, i było dwóch, ci dziennikarze pytali o ten dekalog, o te filmy, prawda, które Krzysztof robił, poszczególne grzechy, prawda, więc, więc i hasła przywiązane do tego.
Mhm.
No i jak doszło do cudzołóstwa, to ja, mnie zatkało, bo ja nie znałam tego słowa po francusku.
Mhm.
I trochę mnie przytkało. Krzysztof był po prostu szczęśliwy, na, jak przysłowiowy szczypiorek na wiosnę. Puknął mnie i mówi, tylko nie kombinuj, tylko nie opowiadaj na okrągło. Ja mówię, Krzysztof, ale ja nie wiem. No, ja nie wiem. Ci dziennikarze lekko skonfudowani, tak patrzą po sobie yy, i coś tam zaczęli jakby pomocniczo, ale ja ciągle nie słyszę, nie mam tego słowa.
Mhm.
No groza, ale potem jakoś poszliśmy dalej. Krzysztof się śmiał ze mnie to i to już tak do końca jego dni zostało. Ale kiedy już wyszliśmy z tego wywiadu, już tak szliśmy na, do stoiska właśnie filmu polskiego. Tam było i ja mówię, ludzie, słuchajcie, ja mam taką prośbę, zadzwońcie do Warszawy, niech ktoś weźmie słownik, niech mi to powie. A Krzysztof siedzi z papierosem, zadowolony, że ja czegoś nie. Ja mówię, Krzysiu, wiesz co ci powiem? Gdybym ja wiedziała, jak się to nazywa, To ja bym grzeszyła.
Mm.
A tak to nie.
<laughs> Tak, mm, tak.
On to uznał i nigdy więcej mi nie zadał tego pytania.
Ale to właśnie był taki charakterystyczny element, papieros, prawda? Na każdym zdjęciu non-stop palił.
Tak jest, ten papieros, tak, Krzysztof jest i to ten papieros go zabił. No, no, co tu dużo mówić, no niestety, niestety.
Mhm. No właśnie.
Ale tak jak wspomniałam, Krzysztof tego nie lubił, więc jak szliśmy gdzieś na, na jakąś imprezę, prawda, ja mu towarzyszyłam, no to była zawsze trudna sprawa, bo jednak w Cannes obowiązuje dress code, jakbyśmy to powiedzieli dzisiaj, więc smoking i, i mucha.
Mhm.
No to on pożyczył smoking od Sławka Idziaka.
Mhm. A nie miał swojego.
Nie. To potem dopiero, nie, w Ameryce to pożyczaliśmy dla niego smoking.
Mhm.
Tam, no bo po co tłuc, prawda? Zwłaszcza że Idziak potrzebował dla jakichś tam celów, a poza tym on był trochę za duży, bo Krzysztof był jednak szczuplejszy i, i, i pamiętam, jak jechaliśmy na, na Oscary i on przyszedł do mnie do domu i dzwoniła agentka, ja Krzysztofa mierzyłam centymetrem, nie mając pojęcia, jak się to robi, tak żeby, żeby to pasowało, więc tam ja mówię, no spuść tą rękę.
Tak. Mhm. Tak.
No dobra, no i co, ale i ja przez ten, trzymając telefon przy uchu, ale to była zwykła słuchawka, to nie było, to nie był telefon komórkowy,
No tak. Mhm.
bo ich wtedy nie było.
Nie było, no właśnie.
Więc ja trzymałam tę słuchawkę tak i Krzysztof się musiał do mnie przesunąć kawałek, żebym ja mógł, no bo ktoś mi musiał też przez telefon wytłumaczyć, jak ja mam to mierzyć. No, no ale jakoś poszło, no, pożyczyli mu ten <laughs> smoking w Los Angeles, wyglądał świetnie, ale nie lubił tego.
Mhm.
Po prostu tego nie lubił, no bo, bo uważał, że, że on się broni sam swoim filmem.
Mhm.
On rozmawia z widzem.
Film rozmawia z widzem.
Tak jest, tak jest, a nie, a nie z celebryctwem.
Mhm.
No tego nie znosił po prostu.
Mhm. No i tak było w przypadku Dekalogu, bo on bardzo się spodobał i w Polsce, i na świecie. No i potem z trzema kolorami też, które to były sukces międzynarodowy.
Tak. No i potem z trzema kolorami, tak.
No i w Cannes czerwony.
Tak. Czerwony.
Tak, i ta przegrana z Pulp Fiction. To też było coś, coś dla niego takim ciosem, prawda?
Tak jest. Znaczy on nigdy tego nie pokazał po sobie, prawda? Bo za dużo mówiono, że, że to jest świetny film, że festiwal się zakochał w Irene Jacob i tak dalej, i tak dalej. Ale <clears throat> potem przecież były te nominacje oscarowe, prawda?
Mhm.
W trzech kategoriach to było niebywałe.
No też była duża, duża bardzo historia związana z, ze zgłoszeniem do, do Oscara i tak dalej, bo to przecież zgłaszali Szwajcarzy, bo to był szwajcarski film.
Mhm.
Um, ale powiem tak, myśmy po projekcji wrócili do Warszawy i ja na wszelki wypadek kupiłam bilet Krzysztofowi powrotny do Nicei. No i czekaliśmy na wiadomość.
Mhm.
No i ja na telefonie z agentką. No i cóż, jeżeli tam powiedzmy do określonej godziny nie było tego telefonu z Cannes, no to Krzysztof zgasił papierosa, wstał i powiedział: cześć, jadę na działkę.
Mhm. Mhm.
No więc tak to było. I potem się dowiedzieliśmy, prawda, że to wygrało, wygrało Pulp Fiction, tak.
On był bardzo pracowity, prawda? Był bardzo ambitny.
Bardzo, strasznie pracowity był i ta praca go tak zabiła.
Mhm.
Ja pamiętam, były zdjęcia do, chyba do Podwójnego życia Weroniki. Ja przyjechałam na sesję Eurimażu, która była w Paryżu akurat, grudzień. Ja przyjechałam tam, umówiłam się z Krzysztofem jeszcze przed sesją, przed tymi moimi zajęciami, a Krzysztof z kolei jechał dalej na, na zdjęcia, to widziałam, że był bardzo zmęczony, bardzo, po prostu policzki mu się zapadły, bardzo był zmęczony. No, w każdym razie przyjechałam do Warszawy, powiedziałam żonie Krzysztofa, mówi, słuchaj, jedź do niego teraz, jak będzie chwila, bo, bo Krzysiek bardzo jest zmęczony.
Mhm. Mhm. No ale Krzysztof też Kieślowski kochał aktorów, prawda?
Ale jak bardzo, tak.
E, I to tych, tych naszych polskich, którzy, którzy u niego zagrali i tak naprawdę stali się później gwiazdami, jak na przykład Jerzy Stuhr przecież, czy, czy Zbyszek Zamachowski, tak, w Dekalogu.
I Zbyszek Zamachowski, którzy zagrali w dekalogu, prawda? Myśmy się trochę bali tego duetu, bo Jurek Stuhr już miał pozycję, a Zbyszek dopiero zaczynał. A teraz jak się dowiedziałam, że on skończył sześćdziesiąt lat, no myślałam, że spadnę z krzesła.
Mhm, właśnie. A też przecież w Białym on zagrał świetną rolę.
W Białym zagrał przecież fantastycznie. Ja byłam na zdjęciach wtedy, no bo Krzysztof mi zawsze się śmiał ze mnie, że ja chcę koniecznie zobaczyć, jak się, jak to się robi. No to mówi, proszę bardzo, przyjedź na zdjęcia, zimno jak diabli. Ja stałam z reflektorem takim. Najpierw mi marzły ręce, a potem, a potem poparzyłam się o to. I Zbyszek wtedy był pakowany do tej skrzyni i ta skrzynia leciała i tego.
Mhm.
Zbyszek po każdych tych zdjęciach wracał do domu. <laughs> Zanurzał się w wannie po szyję, bo był tak zmarznięty. A Krzysiek się ze mnie śmiał zawsze.
Mhm.
Edward Kłosiński za kamerą. Krzysiek mówi, to co, podoba ci się? Tylko nie kłam.
Mhm.
Także musiałam to wszystko zobaczyć, ale on był pewien, pełen uwielbienia dla swoich aktorów, mhm.
Ale...
zawsze. I do, do na przykład Grażyny Szapołowskiej, której musiał część wyciąć z białego. I ona gdzieś tam się majaczy na samym końcu, tam na tym pogrzebie.
Mhm.
Uwielbiał Janusza Gajosa. No wszystkich po prostu.
Ale też pod... Tak, ale podobno też do, z wanną jest anegdota, że do pani dzwoni i pani syn przychodzi.
A, to była Weronika.
Tak. <laughs>
Było podwójne życie Weroniki, tak, to była, to była też no, niesamowita historia. On pojechał na dokumentację do Nowego Sącza, a z kolei przysłał mi, znaczy nie tyle mnie, ile do Toru, przysłał e, nagrane scenki z aktorami, z aktorkami, które miały zagrać w podwójnym życiu Weroniki, miały zagrać rolę Weroniki. I tam były trzy kandydatki takie, które przeszły. I chóralnie stwierdziliśmy, że, że ta panienka, ta Irenka, prawda, że może, że może ona by to zagrała, bo ona jest jakaś taka najbardziej y, zwykła, taka, y, no, żadna gwiazda, nie, po prostu fajna dziewczyna, fajna, fajna dziewczyna.
Mhm.
No i przyjechałam do domu.
A właśnie.
I siedziałam sobie w wannie i telefon. Do łazienki puka mój synek i mówi: mamo, dzwoni pan Kieślowski. Ja mówię, to powiedz panu Kieślowskiemu, żeby zadzwonił za chwilę, przecież ja siedzę w wannie. Oto synek wraca i mówi, pan Kieślowski powiedział, że ma tylko pięć złotych i w związku z tym masz wyjść z tej wanny. No i ja wyszłam z tej wanny, piana została na, na podłodze i podeszłam do telefonu i Krzysztof pyta się, która? Ja mówię, ta i ta. I ona się nazywa Irene Jacob. A on mówi, dlaczego? Ja mówię, no wiesz, no zaraz, zaraz, chwileczkę, tylko, tylko mi nie mów, że ładna, że zgrabna, że to, że tamto. Ja mówię, nie, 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 Krzysiu, ja ci mogę powiedzieć tylko jedną rzecz. To jest taka dziewczyna, która jak wyjdzie na ulicę w Nowym Sączu, to się za nią nikt nie obejrzy.
Mhm.
Bingo, powiedział Krzysztof i skończyła się rozmowa, tak.
Mm. O to mu chodziło, tak. <laughs>
Żeby to była zwykła, fajna dziewczyna.
Mhm.
No i tak było.
A takie najważniejsze wspomnienie z Krzysztofem Kieślowskim?
Nie wiem, chyba po, po projekcji, co to było? Po jakiejś projekcji wyszliśmy, no bo mieliśmy iść na jakieś um, tych bankietów, przecież tam jest codziennie i pięć bankietów o tej samej porze, prawda?
Mhm.
I mieliśmy gdzieś iść taki najbardziej, powiedziałabym, który nas interesował, że pójdziemy, prawda? I usiedliśmy tam na murku, na Croisette, ale już było bardzo późno, naprawdę już było bardzo późno. Ale po północy życie kwitnie, prawda, w Cannes.
No i tak siedzimy sobie, oczywiście z papierosem, bo ja też paliłam wtedy.
Mm.
No i tak gadamy, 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 bo tam jeszcze w porcie chyba stał ten statek z piratów Polańskiego.
Mhm.
No i mówię, chodź Krzysiek, pójdziemy sobie zobaczyć tych piratów, a co będziemy leźli na jakieś tego. I nagle w tym momencie przyjechała polewaczka.
Cali mokrzy.
No i udaliśmy się, on do swojego hotelu, ja do swojego, <laughs> byliśmy cali mokrzy.
<laughs> A jak z Krzysztofem Zanussim z kolei? Bo to też jest długa historia, zupełnie inna, prawda?
No zupełnie inna, tak, bo jak ja wyjechałam do Paryża, to pan Krzysztof nie raz, nie dwa przyjeżdżał do Paryża i, i zawsze się spotykaliśmy. Czy u mnie w domu, czy gdzieś tam, prawda, on już, on już był znanym nazwiskiem europejskim i światowym nawet. Już miał agentkę we Francji, która zresztą jest do dziś, pani Anna Alvarez Correa, która miała największe nazwiska u siebie w swojej agencji, no bo już takich, takich aktorów, których nie ma, jak Max von Sydow czy Omar Sharif, ale też i potem wzięła Daniela Olbrychskiego, wzięła Wojtka Pszoniaka, którego ja namawiałam, żeby przeszedł do niej.
Mhm.
I naprawdę to były bardzo fajne, bardzo fajne spotkania, bo takie kompletnie na luzie, bo on tam przyjeżdżał albo na jakiś pokaz, albo, albo na jakieś spotkania, więc to były, one miały bardziej charakter prywatny wtedy niż zawodowy. I myślę, że, że znaczy jestem przekonana, że ta przyjaźń prywatno-zawodowa albo zawodowo-prywatna trwa do dziś.
Mhm.
Ja się widziałam z panem Krzysztofem dwa tygodnie temu, oglądając jego ostatni film u niego w domu. Było tam kilku kolegów jeszcze z Toru dawnego. I, i było naprawdę bardzo, bardzo miło. Była pani Maja Komorowska.
Mhm.
No i kiedy już przyszliśmy, usiedliśmy do stołu, pierwsza ode- pan Krzysztof mówi, no to słucham państwa. I pierwsza odezwała się Maja Komorowska. Mówi, panie Krzysztofie, i wszyscy ryknęli, bo to przecież tyle lat minęło i ciągle jest to na pan.
Mhm. <laughs>
Ja też.
Mhm.
Z panem Krzysztofem. On to kiedyś tłumaczył komu? Edwardowi Kłosińskiemu. <clears throat> On to kiedyś tłumaczył, jak, jak Edward pytał się, dlaczego on tak utrzymuje i to potem anegdotycznie, już nie pamiętam, czy to chyba ktoś napisał, że o, o kim, że to jest jedna z siedmiu osób, z którymi Zanussi jest na ty.
Mhm.
I pan Krzysztof powiedział wtedy, że to jest tak, że Wtedy taka osoba, z którą on jest na ty, jest blisko, to może w każdej chwili pożyczyć od niego pieniądze. A Edward mówi, dobra, pożycz stówę. No i pan Krzysztof wyjął książeczkę czekową, bo to było wiele, wiele lat temu, wypisał i Edward to podał.
Aha, o.
Tak. I on był jedną z siedmiu osób, z którymi pan Krzysztof był na ty.
Z siedmiu osób. Mhm, to ciekawe bardzo, rzeczywiście.
No.
No ale to taki, no wydaje mi się, że on jest kojarzony właśnie z takim dystansem, tak.
Tak, z takim dystansem, prawda? Ale powiem szczerze, że mnie to kompletnie nie przeszkadzało. Ja z nim rozmawiałam zresztą jeszcze jak byłam w Koszalinie. W sprawie, w sprawie zresztą jego nowego filmu. Kompletnie nam to nie przeszkadzało. Kompletnie. Pan Krzysztof w chwilach, które były na przykład ze strony prywatnej dla mnie ważne, prawda, zawsze był.
Mhm.
Zawsze zadzwonił. Jak ja, jak ja leżałam w szpitalu, pan Krzysztof zadzwonił i zapytał się, jak się dzieje, jak wszystko. Notabene no, w czasach pandemicznych też mieliśmy kontakt z sobą.
Mhm. A najważniejszy film jego, Zanussiego? Dla pani?
Iluminacja.
Mhm. Dlaczego?
Bo to był taki dla mnie wówczas, jak go pierwszy raz zobaczyłam, to był dziwoląg. W sensie takim, że byłam przyzwyczajona do oglądania zupełnie innych filmów, gdzie jest jakaś akcja, że ktoś coś się dzieje i tak dalej. A tutaj jakieś rozprawki filozoficzne. Ja myślę, Matko Boska, o co to chodzi w tym filmie? I, yy, i pomyślałam sobie, że jednak to jest człowiek, który co innego pro, proponuje. Proponuje inny język. Nagle proponuje inny sposób postrzegania swoich bohaterów, żebyśmy nie musieli tak strasznie się utożsamiać, ale zobaczmy, to było w moim rozumieniu, zobaczmy, może jest coś takiego, do czego można się przypiąć, zrozumieć, polubić.
Mhm.
Dlaczego nie? I bohaterów tego, tego swojego filmu wtedy, i góry, które, mów, które też mówiły jakimś językiem. Te góry się zresztą w twórczości pana Krzysztofa pojawiają zawsze.
Pojawiałem, tak.
Tak, chwileczkę, on jeździł na nartach, <laughs> więc ja zresztą też, więc zawsze było o czym rozmawiać.
Mhm. Z nim na nartach? Nie, nigdy.
Nie, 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 z nim nie byłam nigdy na nartach. Nie, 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 nie.
Ale podróżowaliście razem w różne miejsca.
Ale podróżowaliśmy w różne miejsca razem, tak.
I co w walizce miał pan Krzysztof?
Ale on nie, nigdy nie jeździł z walizką. Zawsze miał torbę taką. Znaczy, jemu zawsze zależało na tym, żeby mieć bagaż podręczny.
Mhm. Szybko, żeby dotrzeć.
Szybko. Wchodzi na pokład, wrzuca na półkę, zdejmuje, wychodzi.
Żeby mu czas nie uciekał.
Mhm. Piękne historie. Dziękuję, że dzisiaj mogliśmy się spotkać i o nich porozmawiać.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dzięki, że oglądaliście Kinorozmowę. Zapraszam do subskrypcji kanału i polubienia nas na Instagramie i Facebooku. Do zobaczenia.